Sylwia Grzeszczak śpiewała taką piosenkę kiedyś, w której zapamiętałem słowa: budujemy nasz dom na piasku, cena nie gra roli dziś. Kupiliśmy prawie wszystko, ale wciąż nie mamy nic. Ile razy kupiliśmy prawie wszystko i nic nie mieliśmy. Bo to działa tak, że im więcej dajemy, tym więcej mamy. Właśnie. Co za pobożna piosenka. Jeszcze budujemy nasz dom na piasku. To jest takie ewangeliczne. Kto buduje dom na skale, kto buduje dom na piasku. I ona śpiewa jakby, no, to co było, że przekonali się, tak, że trzeba zacząć od nowa, przestać się śpieszyć, zacznijmy od nowa, od małych rzeczy, bo w nich wzór na szczęście zapisany jest. Jakaż to pobożna piosenka. Gratuluję pani Sylwii Grzeszczak. Wróćcie sobie do niej, posłuchajcie, bo naprawdę jest głęboka w swojej treści. Pozdrawiam wieczornie.